Witam Was bardzo serdecznie, moje drogie panny. Przepraszam za moją długą nieobecność. Spowodowane to było tym, iż przebywam na urlopie rodzicielskim w tej chwili, ponieważ jestem szczęśliwą mamą dziewczynki. Również braliśmy ślub, była przeprowadzka, wszystkie takie ceremonie związane z tymi rzeczami. No i powoli już teraz mogę do Was wrócić. Zapraszam na październikowe rozdanie. <laughs> Co w Waszej głowie w tym miesiącu? Słońce. Słuchajcie, jesteście pierwszym znakiem ze słońcem, bardzo się cieszę, bo generalnie chyba zaczyna się Wasz miesiąc, także super, jesteście mega dobrze, optymistycznie nastawieni. Bardzo mnie to cieszy. Co wychodzi Wam naprzeciw? Trójka mieczy. No niestety, czeka na Was jakaś taka trudna decyzja do wyboru. Być może będzie to spowodowane utratą kogoś bliskiego albo jakimś rozmyślaniem za kimś bliskim, jakimś uzależnieniem może trzeba zerwać i dlatego albo drugi jakiś koziorożec da Wam się we znaki. Z czego wychodzicie? Wychodzicie z waleta róż, wychodzicie tak, z waleta różdżek, czyli coś zaczęłyście, ale odłożyłyście, rozpoczynacie coś, łatwo się nudzicie. Walet monet. Chodzi o jakieś tam przedsięwzięcie. Może to była Wasza ciekawość, może coś rozpoczęłyście takiego, jakąś firmę rozkręciłyście. Spowodowane to było właśnie ciekawością, no ale łatwo się nudzicie, no bo to wiadomo, że trzeba, wiadomo, no wiadomo, moje słowo przewodnie. Na wszystko trzeba czasu, siły i finansów, zwłaszcza na początku. Co odchodzi? Co należy zostawić? No właśnie, należy zostawić rycerza mieczy, czyli takie wybuchowość swoją schować do kieszeni, jakaś zmienność, to należy tego się pozbyć, bo gwiazda Wam sprzyja, to wszystko jest, Wy macie dobre intencje, to wszystko wygląda jak należy, tylko po prostu to byście za szybko chciały może jakieś, nie wiem, czy dochody finansowe, czegoś, coś osiągnąć, tak, bo tak to mi się przedstawia, że Wy się nudzicie bardzo szybko, że Wy, no tak jak to panna, bo to jest, słuchajcie, bardzo przedsiębiorczy, bardzo ziemski, bardzo estetyczny, dobry, dobry szef, panna, także no tak, Wy byście chciały za szybko coś osiągnąć, w tym miesiącu oczywiście. Jakie są Wasze starania? 8 różdżek.
Macie ten przypływ energii jakiś taki bardzo duży. No być może to jest właśnie tym spowodowane, że się urodziłyście w tym miesiącu i teraz, Boże, co ja mówię? Przecież my mamy listopad, a ja mówię o waszych urodzinach. Ja jestem po prostu, ja myślałam o październiku, bo przecież początek października to jest panna. Przepraszam Was serdecznie, to wszystko po prostu zagmatwałam się. Ale nie zmienia to sytuacji takiej, że jesteście bardzo dobrze nastawione w tym miesiącu, tylko że chciałybyście za szybko jakieś tam sytuacje wypiętrzyć, żeby to wszystko miało ręce i nogi, tak jak to panna chce, żeby wszystko było pokładane na już. Najlepiej to, żeby wszyscy widzieli, że tutaj ona jest najlepsza, wszystko ma najlepsze. I owszem, ona jest perfekcjonalistka do przesady, że po prostu jak ten pustelnik będzie sam chodził, ale no, on będzie wiedział wszystko, on się dowie wszystkiego, wróci z pełną analizą, w ogóle za, przeciw i tak dalej. No to trochę może nużyć, no nie powiem. I właśnie tutaj u Was jest ta energia nadmierna. Nadmierna, macie swój produktywny czas i chcecie go jak najlepiej wykorzystać. No ale słuchajcie, zaciukacie się, zaciukacie się. Tak, szóstką mieczy, zaciukacie się takim ciągłym i zbyt dużym postępem tych wiadomości, tej świadomości. Także słuchajcie, zwolnijcie obroty, na pewno Wam się uda, jestem pewna, bo ja to widzę, że tutaj walczycie z tymi swoimi i wychodzą Wam zresztą naprzeciw te, no właśnie, słuchajcie, dziesiątka, czujecie to przytłoczenie i to otoczenie widzi nawet, słuchajcie, bo to jest karta otoczenia, tak? I widzicie, że jest dużo jakichś tam komplikacji być może, co, tak? Że coś Wam ciąży i to widzi nawet otoczenie, więc słuchajcie, naprawdę zwolnijcie, bo nie ma sensu się szarpać, tym bardziej wiecie, teraz, gdzie bo znowu ja o tym październiku, przepraszam Was serdecznie. Teraz, gdy właśnie są te przesilenia jesienne, teraz, kiedy właśnie te pogody są takie, że raz jest ciepło, raz jest zimno i to wpływa na naszą i psychikę, i na nasze zdrowie. Słuchajcie, nie trzeba więcej nerwów jeszcze sobie dokładać, tak? A być może teraz też jest czas związany właśnie z powrotem do szkół, z powrotem do prac. Wiele właśnie w październiku też osób wraca do pracy, studentów, tak? Zaczyna nie dość, że szkoły, to też pracę, tak? Jaki jest rezultat tego waszego zachowania? Czwórka pentagramów. To tak jest, jak przed chwilą wam po prostu <laughs> mówiłam. Osiągniecie to szczęście, ale wysoką ceną, ponieważ narzuciłyście sobie takiego tempa, takiego fizia i to jest, ja myślę właśnie, że związane właśnie z waszymi pieniędzmi, coś z karierą, pieniędzmi, obrotem jakichś spraw, że być może chodziło o O jakieś stworzenie nowego ładu swojego w życiu, tak? Albo kogoś ładu, albo w rodzinie ładu, albo może jakiejś pracy, przedsięwzięcia, tak? To jest to, co ja widzę. Emocji tutaj ja za dużo w związkowych jako takich to nie widzę, tylko to, co przed chwilą powiedziałam. Także słuchajcie, ja jestem bardzo ciekawa, czy rzeczywiście to ma jakieś odniesienie w Waszym życiu i będę ekstra super wdzięczna, jak dacie mi znać. Pozdrawiam Was serdecznie.